Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy. Dobra. Czyli tak, dzisiaj nie mam napisane nic na żadnej kartce, a to dlatego, że spod mój filmik poprzedni z jasnowidzącym bulldogiem spotkał się z miażdżącą krytyką mojej drugiej połówki. Tak, powiedział, że jest nieśmieszny, a jedyny moment, który był śmieszny, to yy, pojawienie się samego Bazyla. Co <laughs> bardziej mnie zabolało, najbardziej mnie zabolało, to to, że najśmieszniejszy był wtedy, gdy nic nie <laughs> robił. Po prostu siedział i się gapił na bok, tak. Więc yy, obraziłem się. I dlatego nie będę dzisiaj za dużo gadał, choć gadam już około czterdziestu do pięćdziesięciu sekund. Przejdę od razu do rzeczy. Za chwilę dowiemy się, jaki będzie wynik dzisiejszego spotkania. Tak jak ostatnio, w miskach mamy żarcie, przy miskach mamy karteczki. Obiecuję i zaświadczam powagą swojego... Hm, czego mojego? No, czymś poświadczam, że nasz pies nie umie czytać i nie wie, co jest napisane na tych kartkach. Dlatego o wszystkim zdecyduje jego jasnowidzący yy, pff, dar. No, chyba dar, tak. Yy, więc ja już kończę gadać, za chwilę wpuszczę tu psa, jestem sam, więc będzie trochę trudniej, dlatego yy, cała reszta to już tylko cisza, spokój i pies, yy, który najpierw wylosuje, sprawdzi, kto wygra dzisiejszy mecz, a potem, jak go znam, zje całą resztę żarcia z pozostałych misek. No to idę po niego i czas na zajebiste montażowe cięcie, które teraz przed wami, a za chwil kilka na ekranie pojawi się Bazyl the Bulldog. Dziękuję za uwagę. <laughs> Dwie minuty gadałem. Znowu mi powie Jasia, że było nieśmiesznie. <laughs> Zobaczymy, jaki ona zrobi śmieszny filmik. Niedobrze, pies nie chce jeść. Nadstawia dupę, ale może się skusi jednak. Nie do tego, po wsinogu. No, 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 no. Jezus, jakie niezdecydowanie. No przykro mi, pies nie jest głodny. A, atakuje mnie! Czekamy. Napięcie rośnie, pies atakuje! Ho, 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 ho. Będzie się działo. Zobaczył telewizor. Zapowiada się wielki niewypał, proszę bardzo. Pies zaczyna lizać łapy.
Tego się nie spodziewaliśmy, przyznamy szczerze. Eee. Bazyl, zjedz coś. Nie bądź taki. Woli zlizać swoje łapy. I co teraz? Nagramy Bazyla, jak liże swoje łapy. Proszę bardzo. A plan był taki dobry. Może spróbujmy skierować go w kierunku, w kierunku jedzenia. Bazyl, jedz! Nic nie jadłeś cały dzień. Nie atakuj mnie. Zobacz, jakie tam jest jedzonko. Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Nie baw się. A! Nie atakuj! Nie atakuj! Zostaw pilota! Zostaw pilota! Hej, Bazyl, zostaw pilota! Tak! Zjedz! Zjedz, ale nie mnie! Co za porażka. Co następnego zaatakuje Bazyl? Ce. A miało być tak pięknie. No cóż, proszę Państwa. Wniosek jednoznaczny. Dzisiejszy mecz zostanie przerwany i nie poznamy wyniku. Tak, wydaje mi się, że to jest odpowiednia interpretacja, choć... Choć jeszcze dajmy chwilę Bazylowi. Poszedł sobie w pizdu. Dziękuję za uwagę. Ze studia w, na warszawskich Jelonkach żegna Państwa Jan Ciszewski. Ach, przepraszam, Dariusz Szpakowski, pomyliłem się. Fuck. <laughs> Oh, fuck.
Niedobrze, pies nie chce jeść. Nadstawia dupę, ale może się skusi jednak. Nie do tego, po wsinogu. No, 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 no. Jezus, jakie niezdecydowanie. No przykro mi, pies nie jest głodny. A, atakuje mnie! Dajmy mu jeszcze jedną szansę. Nie rozpraszajmy go. Niech wejdzie z tej strony. Znajdzie kabel. O, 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 o. Cicho teraz, cicho. Nie jedz tej kurde miski. Bazyl. Czujesz, coś jest nie tak. Czujesz, że coś jest nie tak. Nie wie co. Nie wie co. Ale walczy. Walczy ze swoją... Ze mną. <laughs> Bazyl, jedz! No, nie rób mi obciachu! Jedz!